Na czym polega perfekcjonizm, to sobie powiemy pokrótce teraz i dlaczego, dlaczego to jest takie niefajne, że my jakby ulegamy temu zniekształceniu. Możemy podzielić osoby na perfekcjonistów zdrowych i toksycznych, czyli jakby no, ten perfekcjonizm nam szkodzi. Czym to się różni? Zdrowy perfekcjonista to jest taka osoba, która ma realne podejście do odchudzania, czy też w ogóle do planów, jakiekolwiek ma plany życiowe, podchodzi do tego realnie. Osoby, które mają problem z tym toksycznym perfekcjonizmem, bardziej skupiają się na emocjach, czyli na tym, że kiedyś nie udało im się, nie wiem, schudnąć czy zapanować nad jedzeniem. Towarzyszy im bardzo często lęk, obawa o przyszłość i obawa o przeszłość. Te emocje w ogóle jakby spychają na drugi plan cały proces, czyli nie mamy takiego racjonalnego myślenia, tylko głównie dominują emocje, prawda? Zdrowy perfekcjonista potrafi skupić się na zadaniu i na małych krokach. Dopuszcza przede wszystkim błędy i porażki. To jest mega podstawowa sprawa. Jestem człowiekiem, no nie? Nie jestem Bogiem, nie jestem nadczłowiekiem, nie jestem supermanem, nie jestem, nie wiem, nie zawsze będę najlepszy. Czasami zdarza się, że popełnię błąd i się potknę, bo to jest ludzkie. Perfekcjonista toksyczny nie dopuszcza możliwości błędu, surowo za to karze, ale o tym za chwilę. Jaki może być skutek odchudzania? Taki pozytywny może być właśnie zwiększenie samoakceptacji własnego ciała, skutkiem może być zadowolenie, radość, więc ważne jest, żeby dowiedzieć się, jaki skutek my chcemy osiągnąć i jakiego nie chcemy. I tu jest klucz, klucz, po prostu klucz, dlatego że są rzeczy, których my nie chcemy. I tak, nie chcemy mieć obwisłej skóry. Chcemy? Nie chcemy. Druga rzecz. Nie chcemy mieć obwisłych biustów. Jeśli są panowie, trochę to was nie dotyczy, trochę dotyczy, ale generalnie dotyczy to kobiet. My nie chcemy mieć woreczków pustych, tylko chcemy mieć woreczki pełne. Przy odchudzaniu biust się kurczy. Ważne, żeby on się skurczył tak, żebyśmy nie czuły się gorzej niż wcześniej, nie? My nie chcemy, żeby nam włosy wypadły, prawda? A często celem jest schudnięcie szybkie. No i pytanie, czy to szybkie schudnięcie nie zaowocuje właśnie takimi, e, takimi negatywnymi skutkami. Więc musimy wiedzieć, czego my chcemy, czego my nie chcemy. I ostatnia rzecz, jaki stan psychofizyczny chcemy osiągnąć. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. No i, no i cieszę się. Cieszę się, że było bardzo dużo moich pacjentów też. <laughs> Także trzymajcie się.